Hola compañeros, mi nombre Mateo i zapraszam do kolejnego materiału z gry Warlords Battlecry trzy na tym kanale. Dzisiaj ze mną do komentowania jest pan Mati.
No.
Jeszcze raz się przywitaj, bo cię przerwało.
Witam wszystkich.
Witam bardzo, witamy bardzo serdecznie. Dzisiaj trzecia i ostatnia zarazem rozgrywka pomiędzy Zorotem a Drake'iem. Mieli do tej pory jeden jeden. W pierwszej rozgrywce przypomnijmy sobie, co tam się zadziało.
Nie widziałem gierek, więc nie wypowiem się.
W pierwszej rozgrywce, z tego co słyszałem, ja też jej nie widziałem, ale zobaczę, bo K K P nagrał. W pierwszej rozgrywce podobno Drake'u demonem pokonał mrocznego elfa Zorota. W drugiej rozgrywce z kolei Zorot wygrał z Drake'iem, z czego Zorot grał tam... Hmm, czym on tam grał?
Nie wiem.
Ja to nagrywałem i komentowałem, <laughs> co tam było. Tą pierwszą pamiętam, tej drugiej nie pamiętam tam. A, e, barbarzyńcą tego orka roz, ro, ro, rozniósł, dosyć zabawnie. Już muszę zobaczyć ten materiał, jak już pierwszego marca się opublikuje. E, dzisiaj w ogóle będzie chyba opublikowany ten o K K P, albo jutro, o ile już nie jest. W każdym razie teraz trzecia rozgrywka pomiędzy Zorotem a Drake'iem. Drake'u ma Imperium, a Zorot ma demony. No, może być ciekawie. Zobaczymy.
Badania zakończone.
Także po lewej stronie mamy Drake'a, wersja Demon, który sobie wziął, uwaga, pogromcę demonów i zaciekłość. Ha! Na Imperium. To może, delikatnie mówiąc, podirytować Zorota dużo, dużo bardziej, niż byśmy wszyscy tego chcieli. No, taktyka tego Edwina. Nie gra nawet Minotaurami, wziął sobie bohatera Minotaura, no ale jest to dozwolone, można brać dowolną, dowolną klasę i, i specjalizację. Po prawej normalny, wysoki elf nekromanta, żeby sobie tutaj powypełniać kopalnię. W ogóle główny budynek Zorot używa jako zabudowę, co ciekawe.
No.
Czyli trzy główne budynki aż zaczyna demonami. No to trochę dosyć, dosyć kosztownie, dosyć drogo. No ale okej. No zobaczymy, co wymyśli na bohatera Drake'a. W tym momencie ani zmory, ani kosiarza, ani sukuby, to wszystko będzie padało. Tak naprawdę jak grałem na Edwina, byłoby chyba najrozsądniej iść w mas impów. Bo impy tak czy siak jest to istota na hita, więc jakbym je zmasował i zrobił im obrażenia plus pięć, to może bym tego jego pogromcę demonów jakoś tam położył, albo chociaż wystraszył z tego środka. Musiałby się wycofać, wyleczyć owcami i tam wracać później.
Tylko, że, tylko, że wchodzą łucznicy i jest problem, nie?
Znaczy miotacze toporów wtedy, ale no tutaj to tak, tutaj to łucznicy wejdą. Ja tam mówię o tej mojej grze z Edwinem, że miotacze toporów zaczęły wychodzić i później te moje impy tam padały. Ja tam z tych impów tam może z trzy zrobiłem tylko i przerwałem ich produkcję.
Swoją drogą sądzisz, że te zasady do bohaterów są ok? Moim zdaniem to jest trochę mród.
Moim zdaniem nie bardzo, on się wiesz, no to, to...
No zależy, jak na to spojrzeć, bo no, to, to nie jest uczciwe z tego powodu, że tak naprawdę matchup typu demon na Minotaura i tak jest już dosyć ciekawy, bo demon tak naprawdę na starcie ma szansę wygrać. Jeżeli wykorzysta przewagę, szybkość i tak dalej, to ma naprawdę szansę wygrać. Jeżeli Minotaur dojdzie do late'em, to zmasuje tych miotaczy toporów i to wszystko w taki sposób, że wiesz, że, Minotaur, że, że demon może się praktycznie poddać, bo i podatność na sieczne u, u, u koszmarów i podatność na ogień u demonów, więc tak czy siak Minotaur na demona ma później łatwo. I do tego jeszcze mi dopierdzielił bohatera tego, który demonów zabija. No to jest nieuczciwe, bo no tylko w early miałem szansę, on mi to early zabrał, więc nie miałem szans.
No.
Miałem po prostu nie miałem szans. Tutaj jest podobna sytuacja. Imperium na demona też bardzo ciekawa rozgrywka tak naprawdę. To jest bardzo interesująca walka z normalnymi, legitnymi bohaterami. Wziął sobie bohatera pogromcę demonów i, i co? I demon w tym momencie traci to, co teoretycznie powinien na starcie mieć, czyli early. I co on będzie mógł biedny zrobić w lejcie, jak Drake będzie chodził bohaterem ze swymi armiami na buffie od dowodzenia do kombata i speeda i on tym bohaterem się nie będzie bał być w ferworze walki z takimi statystykami. Później dojdzie do białych magów, będzie mógł sobie go leczyć, uzdrawiać, to wszystko.
Moim zdaniem trzeba się zastanowić nad e, zasadami bohaterów jeden na jeden, bo to się nie sprawdza. To jest.
No, to jest naprawdę straszny dysbalans i, i demon w tym momencie, jeżeli taki bohater ma być dozwolony, to demon staje się taką kupą straszną, bo każdy sobie weźmie pogromcę demonów, na orka weźmie sobie ktoś pogromcę orków.
No.
I to jest takie no, nieporozumienie.
No.
Tak nie może być. No ale no zobaczymy mimo wszystko. Może Zorot jakoś tutaj coś ogarnie. Admin już przyzwyczajony jest do takiej taktyki, żeby wykorzystywać pojedynczego bohatera z jakimiś tam udziwno, udzi, udziwnionymi umiejętnościami. A Drake'u chyba pierwszy raz.
So, sorry, że, sorry, sorry, że ci przerwę, ale zobacz u Drake'a kopalnię kryształu, obie.
Mm, a, o lol. Obydwu. <laughs> O, dobra, no to, <laughs> to, to może być zabawne.
<laughs>
O, ta, o.
Ciekawe, kiedy, jak myślisz, kiedy się skapnie?
Mm, nie wiem, on teraz się bawi bohaterem.
Oj.
No i ono bohaterowi jakoś bardzo dużo nie zada. No chyba że śmiertelny wejdzie.
No ale jest.
Ale no faktycznie, tak myślałem, że może masz na myśli jakąś tutaj kolejkę po mięso, nie? Ale nie. I tak nie strzeliłem się, tak patrzę, o co mu chodzi, tak, o kurwa, szare jest, nie? <laughs> Jedna i druga. I tak, ja pierdzielę. Możliwe, że teraz się strzaił. Może jak, wiesz, ma już łuczników, chciałby sobie buffa na płonące strzały.
A. Ogniste strzały, ta.
Tak, i coś jest nie tak, i coś tu jest, kurde, nie tak.
<laughs> Dlaczego mi kryształ nie rośnie?
No.
Chociaż tyle dobrego, że, że tyle złego się mu stało, że, że chociaż to, nie?
No ciekawe. Tak.
Ale nie, on nie, nie wraca się do bazy, tylko sobie bierze kamień kryształ normalnie ze środka teraz. W ogóle kopalnie ze środka tak naprawdę są albo poniszczone, albo właśnie nie, nie neutralne, tylko to złoto metal jest Drake'a. Tych czterech łuczników mógłby szybko pogonić zmorą z, ze szkieletami i spróbować zniszczyć je.
Tak.
W tym momencie Drake'u przejmuje kopalnie swoje tam ze środka. Wraca się teraz do bazy, żeby sobie chyba ten kryształ przejąć. Także to jest moment, w którym mógłby te łuki pokarać. On, one są bez buffów w ogóle żadnych. Także mógłby Zorot to wykorzystać. Tylko że Zorot nie, nie, nie czuje się teraz zapewnie, wiedząc, że przeciwnik ma takiego bohatera. Zorot już doszedł tymi demonami do te trójki. Nie robi armii. Nie robi jednostek. Imperium ma w sumie tylko łuki i też nie za wielu. Także obydwaj mają pustki tak naprawdę. To jest dosyć ciekawa sytuacja dla demona.
No, idzie wejście w tych łuczników.
Dobra. I te, łuki, te łuki zostaną pozabijane. Niepotrzebnie się... Chociaż nie, no dobrze, że się zmorą trochę cofnął, bo te szkielety powinny właśnie pierwsze
Tak.
te, te szkielety powinny zacząć tak tankować. Łuki uciekają. Mógłby tą jedną zmorą spróbować tam ich na shifcie pogonić, żeby nic nie przeżyło. Kolejne cztery łuki ma pięć, sześć łuków w bazie Imperium. Czeka, żeby wyszli.
To dobrze, że ma nekromantę i tych y, szkieletów na pewno będą cenić ci szkieleci.
Tak, szkielety na pewno super i na łuki, i na pikinierów, także no to szkielet, szkielety właśnie bardzo ważne, żeby demon mógł early wygrać na te piki z potrójnymi na kawalerię i na łuki, które też impy mogą zabijać.
Tak.
Tak, właśnie dzięki szkieleta, dzięki, dzięki szkieletom mógł to zrobić. Tak jak ja wysokim elfem na Imperium grałem, z, tymi, z tą lodową strażą, z podatnością na kłutę, zmieszałem ze szkieletami i dało, dawało radę pokonywać to Imperium na starcie.
Troszkę mi się kilku sukubów brakuje. Zawsze te pedeki na kosiarzach nawet się fajnie sprawdzają.
No, może mu szkoda krychy albo czegoś, bo tam te sukuby za złoto i krychę.
Może. No.
Teraz właśnie krychę niszczy, dostanie lekki zastrzyk i T cztery jest u demona. Budowana jest już kaplica chaosu, czyli demony będą, demony będą masowane. No jestem ciekaw, jak pogromca demonów będzie sobie radził z demonami. Teoretycznie jeden wi jeden to, to powinien demona roznieść bez mydła, ale z dwoma, trzema na raz, no to już może mogą jakieś kryty nieprzyjemne demonom wejść i będzie różnie. I wtedy Drake nie będzie mógł sobie pozwolić na takie jaja. Ale Imperium ma też te cztery i bibliotekę buduje, także biali magowie się będą pojawiać, żeby sobie leczyć armię i bohatera w razie czego.
Cztery, cztery ma też Zorot.
Tak, to już mówiłem.
A, to nie, nie słyszałem. Kap-, kaplica już jest, więc pewnie przerzuca się na demony.
Tak jest. Mhm.
Wieża przywołania. No, no ciekawie.
Mhm. No, Zorot cały czas z tymi łucznikami bez żadnych buffów, ani do zasięgu, ani do obrażeń. Podchodzi, gdzie są szkielety, tym bohaterem pewnie będzie chciał te szkielety jakoś wybijać. No i dokładnie tak się dzieje.
Musi się wycofać tymi szkieletami, dobrze.
No, kry, kry, kryształy przejął.
No w końcu. I od razu wypełnia. Chociaż te trzeciego poziomu nie jest jeszcze wypełniony, ten pierwszego poziomu wypełniony. No tak może być i tak, nie? Na naturalu jeszcze nie ma metalu i złota na maksa wypełnionego. Pierwsze demony wylatują. cztery P D, czyli znowu pod, pod taktykę ośmiu inteligencji, tak? Poszedł Zorot. No tak, ja wiem, czy to takie fajne. W jeden na jeden nie bardzo chyba. No, postawił sobie tam pałac, imperialni łucznicy bronią, dalej bez buffów są ci łucznicy wszyscy. Jakichś chłopków tam gdzieś dosyła pewnie do kopalni ze środka. No demony lecą. Dwa demony z jedną zmorą lecą, żeby zniszczyć kamień krychę na środku. Imperialni łucznicy tam będą szli, ale są nadal cały czas bez buffów, więc oni się raczej tam wypieprzą, nie dadzą rady dwóm, dwóm demonom. Bez dowodzenia, bez buffów. Nie powinni dać rady.
O, kamień na szybko spływa. Kopalnia.
Mhm. Musi tylko przytańczyć tymi łucznikami i się ich nie przestraszyć. Musi Zorot zauważyć, że nie mają buffów. Bo, na, bo full, jakby to byli full zbuffowani łucznicy, to bym też wolał uciekać, ale bez buffów, no to jeszcze tam chaos jakiś powchodzi, coś tego i to, to, to ci łucznicy będą padać wszyscy na hita. Mógł spokojnie ten zniszczyć jeszcze ten kryształ, a jeżeli łucznicy by woleli jednak atakować, no to powinien zabić tych łuczników.
Czy leci na bohatera Drake'a?
No faktycznie, dwa demony, jeden się demon popsuł szybko, drugi też bardzo szybko się popsuł.
O kurwa, o kurwa.
Także demon pewnie, pewnie krono, ten, yy, Zorot, o właśnie, takie X D, no właśnie. Dokładnie to. Dokładnie taką reakcję. No, dużo szybciej zabił te dwa demony niż myślałem. Teraz czterema leci. Zobaczymy, co się stanie. Mają buffa plus dziesięć do armora. No, co się stanie? Są też biali magowie. Wyleczy, wyleczył trochę bohatera. Omija armię łuczników, leci demonami, żeby zniszczyć kopalnię. Może przy okazji przydęsić z morami trochę na tych, na tych, tych, na magów. Łucznicy dalej bez buffów. Powinien wziąć jednego demona na magów.
Poszło.
Dobra. No dużo łuczników mają, ma chaos. Kopalnię zniszczy. Mógłby spróbować tymi czterema demonami w tego bohatera, może jakoś na farcie przy...
Na natural, na natural leci.
Albo w natural wleci. Może wlecieć w natural, nie ma problemu, on tam sobie akurat poradzi. Nie jest ta wieża wypełniona. Także tutaj... O i przy okazji ta zabudowa Drake'a, tam wysunięta jest teraz niszczona przez demony, szkielety i kosiarze. Trochę z mur do dodatkowych obrażeń obuchowych, bardzo dobrze.
Demony już te wieże niszczą.
Zapadnie.
Wieża padła. I te demony mogą teraz próbować tego bohatera. Jeżeli by się nie bał, ja bym spróbował, zaryzykował. Najwyżej by się wypieprzyły. Chociaż ja wiem, może lepiej nie, bo z drugiej strony jednak jakby się im nie udało, to i tak by bohater się wyleczył po prostu magami.
No.
Może lepiej niech trzyma te demony. To nie jest jakoś bardzo tania jednostka.
Bardzo, bardzo, bardzo ładnie te zabudowy zniszczył.
No.
Tylko kopalnię mógłby dobić, bo tam jest kopalnia kamienia wypchana. O, zaczął od kryształu. No, no zaczyna Zorot przejmować inicjatywę, jednak z, z mobilności demona korzysta.
No bardzo dobrze. No tutaj niepotrzebnie Drake'u zagrał tak naprawdę na tę taktykę Demon Slayera, ale też zbyt pasywnie na, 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 na początku tym Imperium grał.
Gra na całej mapie. Tak, tak.
Zdecydowanie za pasywnie, bo demon sobie na spokojnie te T cztery zrobił, doszedł do demonów, ale ja na Minotaura i tak miałbym dużo, dużo gorzej, bo ja bym wyszedł tymi demonami czy coś, to on by miałby przecież masę bazyli, miotaczy toporów, ja bym nic nie miał do gadania. A, a ci imperialni łucznicy, no chociaż żeby byli zbafowani, no to jeszcze byliby jakimś zagrożeniem, ale no nie są.
No to jak ładnie, jak, jak ładnie czy, czyści wieżę sobie te, tymi demonami.
Biali magowie też słabi. Tak jest, no demon normalnie teraz robi to, co demon lubi najbardziej. Normalnie, legitnie.
<laughs>
Jebany kryształ. No tak. No i on tymi demonami teraz od góry tam wleci i zniszczy kolejne wieże. Drake'u oczywiście nie zareaguje, nie, nie, nie w porę przynajmniej. Od dołu kolejne demony lecą, żeby natural wlecieć. No, Zorot teraz zoroci, typowo tutaj z, z dwóch różnych stron.
Tak, tak.
Jednocześnie środek w ogóle.
Żo- Żądli z każdej strony.
No, na środku ma też armię demonów, także ma, przy, ma, ma w bazie. No pięknie. Od dołu, od góry. Wieża spadnie, chłopy tam jakieś nie wiedzą, co zrobić ze swoim życiem.
Bar- Bardzo, bardzo ładnie rozegrał tę sprawę.
Bardzo ładnie. Bardzo się cieszę, że Zorotowi mimo wszystko udało się tę pedalską taktykę ugrać. No i w tę czwórkę będzie mógł chyba wlatywać. A, ale legitnie woli Kowala.
No.
Później jeszcze pewnie te koszary.
No, no i mógłby, wie, mógłby wieżę, wieżę, wieżę pałac.
Chociaż nie musi wcale. Mógłby, mógłby. Tutaj jest, jest taki łuk idealny, że mógłby.
Tak,
A koszary mógłby zignorować, bo się dopiero budują.
tak, tak. No i
W każdym razie wlatuje w te cztery. Mógłby nad, nad tę czwórką teraz się pojawić, żeby bohater nie mógł atakować tych demonów.
tak, tak, tak. O, patrz, o, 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 ogniste weszły.
O, weszły ogniste w końcu. Mógłby zniszczyć ten pałac, gdyby wleciał demonami nad budynek. Ale natural też stracony.
No to już jest G G. To już nie, nie, nie ma.
No, fajnie to wygląda. Na środku też masakra jakichś białych magów była lekka, tam cztery, cztery trupy przy demonach i zmorach.
Tak, tak, tak.
Pojedynczy demon zabił trzech magów, zanim zginął.
O, od dołu jest ładnie.
No i od dołu cały czas te demony z impami przyzwanymi atakują dalej.
No i wierzę jak, jak, jak do siebie.
Elegancko. No.
Nie wiem, czy Drake'u nie widzi tego?
Nie wiem właśnie. No dziwnie grał Drake'u, trochę tak nie wykorzystał swojej możliwości, aczkolwiek no wiadomo, miał, miał takiego bohatera też, że miał pewnie problem z surkami na starcie, ale to, że, że do tych łuków tak późno buffy, to no, że już nie, nie wspomnę o krysztale.
Z kryształem.
Elegancko mu niszczy budynki, jak gdyby nigdy nic, wywalone na te łuki. Połowa łuków są na tym, na chaosie, więc nie mają płonących strzał. Teraz wlatuje w te łuki, pewnie jeszcze da radę je pozabijać, chociaż pod wieżami są to już trochę gorzej, te demony już są już ranne.
Ale Zorot lubi się bawić, jak, jak już ma przewagę, to będzie męczył.
Teraz cała armia demonów tutaj taka, że nawet bohater, yy, pogromca demonów już no, opuścił grę.
O, już, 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 już jest po tej czwórce. Od góry do spodu.
No i zostawił bota, czyli pewnie będzie, że go wywaliło, czy coś będzie mówił.
Tak, tak, tak.
No ale no to już jest G G. Zdecydowane zwycięstwo Zorotowego demona. Bardzo ładnie rozegrana walka.
Elegancko.
Znaczy elegancko demonem zagrał, tam wolał pójść do tej T cztery, oddał środek, a Drake nie wykorzystał tego, że miał środek, miał mało miał jednostek i w ogóle. W każdym razie to byłoby wszystko, jeżeli chodzi o te pojedynki. Wygrywa Zorot, także będzie tam przenoszony w tabeli do góry, będzie mógł wyzwać inne osoby do pojedynków. Od nas to wszystko, ze mną był pan Mati.
Pozdrawiam.
Pozdrawiamy, polecamy. Na razie.